Hej yo, widzowie, to jest taki krótki poradnik, jak wiecie, jak lubicie robić animację Country Balls, to chcę wam pokazać, jak na przykład, to jest oryginalna wersja tej gry i właśnie jak chcecie sobie zrobić Country Ballsa trzeciej Rzeszy, przepraszam za to, i ten, jak właśnie macie te Country Ballsy tutaj wszystkie, na przykład te wszystkie, to jeszcze macie tutaj zakładkę Cave Balls, nie wiem w sumie po co ona, ale jeszcze zanim to wchodzimy tutaj, jak widzicie, to są kule bilardowe i kula z numerem 3, jak się kliknie, bardzo przypomina flagę trzeciej Rzeszy, znaczy oczywiście bez tego krzyża, tylko z trójką, ale i tak, jeśli kółko jest trochę dla was za małe, to ja nie wiem, co poradzić. Ja takiej aplikacji nie mam, żeby właśnie zrobić to z Country Ballsami, ale i tak, to jest może taki krótki poradnik, może jeszcze ten, kurde, jak to było, może jeszcze, ech. Dobra, może jeszcze udostępnię ten film Kartenia, który ułatwi wam, jak zrobić właśnie taką animację Country Balls. Mi też się w sumie przyda, ale i tak to był taki krótki poradnik, jak zrobić Country Ballsa trzeciej Rzeszy i coś w tym stylu, jak widzicie. To dziękuję za oglądanie i ja już lecę ten na film, bo się zaczyna. Pa!